Yo, cześć siemaneczko, z tej strony Filip i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. I ze mną dzisiaj jest Adaś.
Ale na imię mamy Chińczyk.
Chińczyk. Chyba pokażę twarz.
Headshot. Headshot.
Siema.
To jest, nie? Usi, usi, ty, Ej, w helikopter.
Gdzie są boty?
Dawaj.
Ja szukam.
To jest.
Graj! A wy widzowie, niech będzie pod tym filmem 100 tryliardów łapek w górę.
Ej, a sel tego bota? Ej, nie może.
Nie no, żartuję oczywiście. 5 łapek w górę. I będzie kolejny odcinek z Minecrafta, Craft Vegas. I później jeszcze będzie Fortnite.
Ale ja nie mam w Craft.
Gościu, gościu, gościu.
Patrzcie, teraz ja gram w Fortnite.
I będę na Game Modzie.
Ale teraz ktoś gra w Fortnite'a, czyli jego brat teraz gra w Fortnite'a, czyli ja.
Game Mode 1. Mój brat teraz gra w Fortnite. I ja gram w Brawl Stars z moim kolegą.
Adasiem.
Cicho będziesz!
Picka broń. Ja co? Dobra.
To ciszej, bo nagrywamy. Sorki za te dźwięki w tle, ale to mój brat i mój kuzyn Gnojek.
I sąsiad.
I sąsiad Gnojek. Gnojek Panda.
Knojek panda.
Kung Fu Panda! Elo!
Ej, Karol, weź sobie bombę.
Przegraliśmy.
Jest aż ty.
I niedługo będziesz mieć 20 rangę.
O, no.
No.
Dobra, może wam wezmę snajperkę. Ulepszę ją na moc 26. Cyk, snajperka. Albo wiem, kogo wezmę. Energy!
Let's go, come on, zip, zip. Go, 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 go!
I ja już nie grałem Marka.
Ja trafiłem na początku karnetu. Aha. A masz nani?
No time, gotta move.
Nani?
No.
No.
Crashing, crashing!
No. No. Ale wtedy mi się...
Go, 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 go!
Synek, ty mi się wtedy dlatego trafił Max, nie?
No. I subskrybujcie dla zabawy. Bo na pewno będą kozackie odcinki.
Energy levels critical.
To się fajnego.
Miau, miau.
Szybko z prawnikiem.
Cicho bądź.
Gdzieś tu chyba nagrywam, nie?
Nie znam tego 8-bita, to jest chyba bar. Nie, to jest Karol na drugim koncie.
Crashing! No time! Crashing!
Nie ma.
Go, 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 go!
Tak? No. Znowu? Ale tam gdzie byliśmy?
No. O gościu. I jutro też. I pojutrze też.
Jo?
No to ty.
Jo?
No.
Kłamiesz.
No nie kłamę. No ja pierdolę.
O? Ty mówisz ja pierdzielę?
Co?
O ty gościu.
Pierdolę się.
Dobra, nara.